Jest mały procent wiedzy młodzieży do tego, co robią przedsiębiorcy. Nazywam się Wioleta Cichomska-Capińska. Jestem nauczycielem w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 4 w Nowej Soli. Cała klasa, jak poszła na jeden dzień do jednego przedsiębiorcy, to nie mogła zobaczyć, co inny przedsiębiorca robi. Więc wpadłam na pomysł, żeby jednak tych przedsiębiorców, uczelnie wyższe zaprosić do nas do szkoły. I tak powstał Dzień Spotkania z Zawodem.
Przyjechaliśmy dzisiaj tutaj pokazać nasze miejsca pracy i nasze zakłady uczniom i zaprosić ich do ciekawego projektu. Nadrzycka Soczek Marta reprezentuje firmę Mazel na dzisiejszym wydarzeniu. Chcemy poprowadzić dzisiaj cykl warsztatów, jedne dotyczące tego, jak prezentować się pracodawcy, jak przedstawiać swoją osobę pracodawcy, jak brać udział w procesie rekrutacyjnym i jak wygląda on w naszych firmach. Drugie panele dotyczą projektu, który wymyśliliśmy, który ma zachęcić młodzież, a też odpowiedzieć nam na pytanie, jak oni nas widzą, gdzie nas szukają i gdzie powinniśmy być, żeby mogli nas znaleźć.
Nazywam się Biskup Monika, pracuję w firmie Jost Polska na stanowisku specjalisty do spraw personalnych i będę dzisiaj prowadziła warsztaty z młodzieżą o rekrutacji i pisaniu dokumentu CV. Jak powinien wyglądać dokument, co powinien zawierać, jakich błędów nie należy popełniać, gdzie szukać pracy, w jaki sposób szukać pracy i oczywiście jak się przygotować do rozmowy rekrutacyjnej.
Bo to jest zawsze stresujące wydarzenie. Mają możliwość porozmawiania o oczekiwaniach właśnie naszych pracodawców i również pracodawcy mogą spotkać już się blisko, może z przyszłymi pracownikami, powiedzieć im, kogo oni do siebie mogliby chętnie zaprosić do pracy.
Będziemy mieli możliwość otrzymania feedbacku od uczniów, którzy pokażą nam, jak widzą nasze firmy, jak chcieliby je widzieć. My również mamy coś dla nich do zaproponowania. Po pierwsze, sam udział w warsztatach, kontakt z naszymi firmami, wizyty studyjne w naszych firmach. W ramach projektu mogą stworzyć filmik employer brandingowy, który zostanie oceniony przez jury składające się z reprezentantów Nowej Pracy i są przewidziane nagrody.
Naszym głównym celem jest edukacja młodzieży i zaprezentowanie siebie jako firma i naszej inicjatywy Nowej Praca. Chcemy, żeby młodzież wiedziała, że może do nas przyjść na praktyki, może u nas odbywać staże, może u nas poszukiwać wsparcia, jeśli chodzi o przyszłą edukację i pisanie pracy dyplomowej. No i oczywiście może szukać u nas pierwszych doświadczeń zawodowych.
Nasi uczniowie będą mogli szukać tutaj, w naszym powiecie pracy, że oni będą tutaj zostaną, nie pójdą gdzieś indziej szukać pracy, bo mamy fantastycznych pracodawców, z którymi mogą współpracować.